Ta partia to jest po prostu dramat, widzowie. Mistrz świata o włos od wypadnięcia z top dziesięć i to przez Londona. Alireza zagrał tutaj Londona i zobaczcie, co się tutaj odwaliło. Więc został ustawiony dosyć klasyczny domek, goniec G cztery, to jest wszystko jak najbardziej grywalne przeciwko Londonowi na wiele różnych sposobów można się ustawiać logicznie. I po hetman B trzy zazwyczaj zawodnicy na tym niższym poziomie odpowiadają hetman B sześć, tak małpując trochę, ale ta struktura pionowa wcale nie jest taka cudowna. Często z tym pionem B sześć są problemy, nie jest to takie świetne, jak wygląda na pierwszy rzut oka. Ding tutaj zagrał hetman C osiem, żeby po prostu grzecznie obronić. Ta presja hetmana z B trzy nie jest jakaś straszna, więc to jest wszystko w porządku. H trzy, goniec H pięć, goniec E dwa i tutaj G cztery, czyli Alireza oczywiście stara się podkręcić atmosferę na skrzydle królewskim, całe te wygibasy pionami po to, żeby tego gońca z G sześć skubnąć. I właśnie skoczek H cztery został zagrany, żeby tutaj wymienić. I co można zrobić? No, można zagrać C cztery, wygonić tego hetmana, dalszy plan to B pięć, A pięć, B cztery oczywiście. Można tutaj wtrącić goniec E cztery z atakiem na wieżę. Plan jest taki, że jeżeli wieża się odsunie, to H sześć i później ten goniec chowa się na H siedem, więc tym sposobem mm, czarny troszeczkę utrudnia manewrowanie białemu, tym bardziej, że tutaj widły grożą. Jeżeli natomiast teraz poszłoby F trzy, to wchodzi skoczek H pięć i po biciu bicie na H cztery z szachem, no a jak król się odsunie, no to tutaj goniec D trzy. Goniec F pięć, no kurczę, można w ten sposób podejść do tematu, ale tutaj biały przyjmuje inicjatywę ruchem E cztery, bo ten goniec ma mało miejsca. Jeszcze E pięć według Stockfisha ratuje, ale dosyć chora jest ta pozycja, więc lepiej po prostu goniec D trzy. I ta pozycja jest spoko, ponieważ z pionem D trzy trzeba się pożegnać, ale zaraz E pięć, wjazd tutaj, czarny sobie zrobi roszadę, piona tego z H pięć na pewno skubnie, a król jest osłabiony, więc to C cztery byłoby spoko. No i mi się wydaje, że tutaj Ding sobie po prostu pomieszał warianty. Zagrał goniec E cztery, nastąpiło F trzy i teraz skoczek H pięć i teraz jest bardzo subtelna różnica. Mianowicie to C cztery jeszcze nie zostało zagrane, a tak jak widzieliście w poprzednim wariancie, to C cztery było absolutnie kluczowym ruchem, żeby sobie goniec D trzy później móc zagrać, więc to było naprawdę niezwykle istotne.
No i teraz w partii wybicie C cztery zostało zagrane teraz, ale hetman odszedł sobie na A cztery. To sporo tutaj zmienia, jest dosyć wkurzające związanie. W partii szach i król odszedł na D jeden. No i tak jak widzicie, naprawdę duża, duża zmiana. Gdyby po tym natychmiastowym C cztery hetman poszedł tutaj, no to nawet można pomyśleć o takim zagraniu, ponieważ po biciu jest... Oj, plan wieża B osiem to jeszcze nie, ale można odciąć drogę ucieczki, E pięć, wieża B osiem, tego typu triki już się pojawiają na radarze czarnego, a też nawet skoczek D siedem z atakiem na skoczka i z planem zagrania E pięć, żeby później zagrać wieża B osiem i łapać tego hetmana, to też wchodzi tutaj w rachubę, więc tak jak widzicie, dosyć chore jazdy są, ale to hetman A cztery w tej konfiguracji już takie mocne nie jest. Natomiast w tej konfiguracji B pięć już groźne nie będzie, no bo po prostu bicie i jeżeli teraz goniec C dwa, no to skoczek sobie po prostu odchodzi, no bo to jest figura więcej, tak? Już skoczek na H pięć został poświęcony, więc zauważcie, że takie subtelne różnice bardzo dużo zmieniają. No i krótko mówiąc, pan mistrz świata w Londonie pokićkał sobie warianty, no i wyszedł z gorszą pozycją. Naprawdę, żeby w Londonie wyjść z debiutu z gorszą pozycją, no to jest po prostu niedobre. No dobrze, więc dalej poszło goniec D trzy, wybicie, odbicie, hetman B pięć. I widać, że ten król na F jeden byłby znacznie gorzej ustawiony, a tutaj on zawsze sobie tam e, kiedyś na C dwa przejdzie, może e, finalnie przejdzie na B jeden, e, ten król na hetmańskim będzie perfekto zabezpieczony. No ale w partii roszadka bicie na D trzy F sześć, e, czyli tutaj dingowy jeszcze udaje, że jakiś atak z tego będzie, gdzie w rzeczywistości atak będzie, ale z drugiej strony, ponieważ biały ma tutaj linię G gotową, żeby z niej skorzystać, no i właśnie tutaj będzie atakował. Więc wieża G jeden, proste, a skuteczne. No i tutaj właściwie należałoby pójść na H osiem, choć wtedy wieża G cztery wygląda pieruńsko groźnie, ale tutaj jeszcze jakieś szanse daje E pięć. No bo jeżeli goniec odejdzie, no to już można gońca przestawić tutaj, a jeżeli wieża zbije, bicie tutaj, jeżeli wieża bije dalej, bicie na H trzy i tu realnie czarny ma kontrę, realnie czarny jest w stanie poatakować. No ale w partii poszło E pięć od razu i to po prostu sporo zmienia. Mm.
I przyznam szczerze, że jak tak analizowałem sobie oczywiście z kolegą Stockfishem tą partię, to nie byłem w stanie zrozumieć i dalej nie jestem w stanie zrozumieć, o co tutaj z tym E pięć chodziło. No bo w partii bicie, odbicie, no okej, goniec wisi, no ale goniec idzie na H sześć, no i tutaj e, punkt G siedem e, po prostu podwisa. No okej, można oczywiście ten punkt G siedem obronić, ale to już jest strata drugiego pionka i mało tego, Alireza zjadł tutaj drugiego pionka i utrzymał inicjatywę. No bo teraz wieża jest związana, więc po raz kolejny grozi tutaj wieża bije G siedem. No jest po prostu kolejny problem. Więc to jest niesamowite, że Ding na coś takiego poszedł. No i teraz, żeby rozwiązać te problemy związań, zdecydował się odejść królem. No ale teraz trzeba też oddać to Alirezie. Alireza naprawdę znalazł coś prześlicznego. Hetman E cztery atakuje gońca. Jeżeli ten goniec ucieka, no to bicie na H siedem z dalszym atakiem. Jeżeli tutaj bicie na H sześć, no to oczywiście wjazd, król ucieka, bicie na C osiem, bicie na H siedem i na koniec wariantu zdobycie wieży wygrane. E, więc pan Ding stwierdził sobie, no dobra, skoro już jest tak niedobrze, no to trzeba tutaj zgarniać materiał, trzeba kontrować i faktycznie bicie na H trzy może wyglądać dobrze, bo to pozwala też wprowadzić wieżę do akcji. I taka wieża na D osiem pozwala czarnemu sądzić, że jakiś atak, taki no kontratak właściwie z tego wyjdzie. No ale w partii genialne bicie na H siedem. Po prostu Alireza ma w nosie to wszystko, co Ding sobie wykombinował. Jeżeli teraz bicie, no to jest szach, król ucieka i zdobycie tej wieży. Jest ona niebroniona, także tyle. Więc Ding zagrał wieża D osiem, żeby tutaj atakować na D dwa. No ale biały jest po prostu szybszy. Biały tutaj wkracza wszystkim do akcji. Więc właściwie cała ta koncepcja z szybkim skoczek H pięć przed C cztery to było podejrzane. To jeszcze nie można powiedzieć, że to jest jakiś ogromny błąd, ale to już było podejrzane. Natomiast później plan F sześć i E pięć, no to jest po prostu błąd, a hetman bije H trzy, no to już po prostu przegrywa. Ale no jeszcze trzeba oczywiście udowodnić w, w dosyć złożonej pozycji. Wieża tutaj zbiła na G siedem, hetman zbił na G siedem, król sobie odszedł, kolejny szach, król sobie odszedł, no i teraz Po prostu kolejny szach. No są tutaj dwa piony więcej, więc... A właściwie, sorry, źle policzyłem. Trzy piony więcej, więc trzy piony no w zupełności wystarczają do wygranej, więc właściwie Alireza nie musi tutaj się wykazywać. Wystarczy, że Alireza ustabilizuje tę pozycję, powymienia figury i każda końcówka będzie kompletnie, ale to kompletnie wygrana. Goniec zbił na G pięć, hetman tutaj na G pięć odbił, król ewakuacja. No i nastąpił kolejny szach i po prostu król C dwa. No, pasowałoby faktycznie tę wieżę wrzucić do akcji. Ta wieża na A jeden jest bardzo nierobotna, więc teraz jak już do akcji wkroczy, no to z Dinga kompletnie nie ma co zbierać. No tutaj jeszcze próba nałożenia presji na skoczka. Oczywiście Alireza bardzo łatwo się obronił. Hetman E dwa. No, trzeba uważać. Ci zawodnicy dwa siedemset są naprawdę sprytni. I tutaj przykładowo po H sześć, no to wchodzi trik skoczek B cztery. Więc jeszcze trzeba było zachować czujność. Chodzi o to, że po biciu następuje szach, nie ma jak się zasłonić, więc trzeba uciekać królem, no i wtedy bicie na D jeden oraz bicie na D dwa. E, więc wieża więcej, no byłyby problemy po stronie Alirezy, e, a jeżeli Alireza królem by odszedł, no to wtedy po prostu wieczny szach najzwyczajniej w świecie, więc e, topowi arcymistrzowie, faktycznie ci arcymistrzowie dwa siedemset plus do końca będą szukali jakichś sztuczek. No ale Alireza no nie, nie jest zawodnik z pierwszej łapanki, też wie, o co chodzi, więc wrzucił po prostu szacha i hetman E cztery sobie zagrał. No i tutaj Ding się poddał. No bo pole B cztery najzwyczajniej w świecie zabezpieczone, no i ten pionek leci do pola przemiany. No i po prostu nie ma co zrobić. E, jeszcze też H sześć F cztery tutaj groźby się pojawiają, e, grozi hetman C cztery szach, wymiana hetmanów, no wszystko tutaj grozi, także czarny nie ma nawet małego promyczka nadziei. No i teraz zobaczcie, co się wydarzyło na liście rankingowej. No w mojej ocenie to jest po prostu dramat. Tak nawiasem mówiąc, jest to sto pięćdziesiąta lista, na której Carlsen jest na pierwszym miejscu, więc Carlsen naprawdę bardzo, bardzo długo króluje. To oczywiście przepraszam, bo wydawało mi się, że Caruana może go przeskoczyć, ale jednak Magnus pokazał klasę i utrzymuje przewagę na pierwszym miejscu. No ale zobaczcie, mistrz świata jest na miejscu dopiero dziesiątym. Nie jest nawet najwyżej notowanym zawodnikiem w Chinach. Zobaczcie więcej. Może być tak, że za chwilę Ding spadnie poniżej Ananda, byłego mistrza świata, który ma pięćdziesiąt cztery lata. W cztery partie, w cztery partie na Norway Chess Ding stracił już dziewięć oczek, więc naprawdę dużo tego rankingu traci i no to od dłuższego czasu jest taki trend, on ciągle, ciągle traci ten ranking, więc no może być tak, że on za chwilę wypadnie z top dziesięć i na to właściwie się zanosi, bardzo mocno się na to zanosi. Mecz o Mistrzostwo Świata ma być w listopadzie. No i kurde, może być tak, że to Gukesh będzie rankingowym faworytem tego meczu. Już ma dziesięć oczek więcej. No, coś jest nie tak z tym systemem. Coś jest nie tak z tym systemem rankingowym i systemem wybierania mistrza świata. Tym bardziej, że zobaczcie, no to, to jest dosyć idiotyczne. Na przykład taki Karjakin, nie? Który praktycznie nie gra turniejów zgłoszonych do FIDE i cały czas utrzymuje się w top dwanaście. To jest dosyć dziwne w tym systemie rankingowym, że można nie grać turniejów i utrzymywać swoją pozycję. Ja nie wiem, jakąś tam karencję powinni wprowadzić, że jak, nie wiem, nie grasz przez trzy miesiące klasyków, to tracisz dziesięć oczek albo coś takiego. A tutaj też, jeżeli chodzi o Radżabowa, pamiętacie tego gościa, który twierdził, że trzeba mieć wywalone w granie w szachy, trzeba po prostu robić remisy, utrzymywać dwa siedemset pięćdziesiąt i zgarniać kaskę. No to niestety, znaczy nie, no stety, Radżabowa przestali zapraszać na topowe turnieje, bo przyjeżdżał i po prostu sobie remisował, nie, nie chciał grać. A grać ogólnie potrafi całkiem. No, widzieliśmy to na turnieju kandydatów, w którym grał Duda. Skończyło się Eldorado, zaczął grać Openy, no i tak jak widzicie, wychodzi to fatalnie. No i Radżabow zdaje się, że za chwilę spadnie po prostu z dwa siedemset. Tutaj zdaje się, że wycofał się z turnieju, bo tutaj zagrał pierwszą rundę w Dubaju, zremisował, no i chyba wypisał się z turnieju, no bo e, jeszcze jeden remis, porażka, no i z tego dwa siedemset e, faktycznie by zleciał. E, Także dużo się dzieje. No i kurczę, no ten Ding, no miejmy nadzieję, że się pozbiera do tego listopada.